Chcieliśmy zaprosić wszystkich na rodzinne zajęcia ruchowo-rekreacyjne z elementami badmintona. Oferta jest skierowana dla dorosłego z dzieckiem po to, żeby aktywnie spędzić czas. Zaplanowane są zajęcia na niedzielę, tak by dziecko, które jest małe, mogło razem z rodzicem spędzić czas. Chcemy zachęcić rodziców, którzy do tej pory jeszcze nie biorą udziału w żadnych zajęciach lub mają mało okazji do ruchu i tak samo z dziećmi. Zajęcia będą prowadzone w niedzielę w hali MORiS-u o godzinie 10. Pierwsze zajęcia już 21 listopada. Zachęcamy wszystkich do aktywnego spędzania czasu rodzinnego. Szczegóły na stronie Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu w Pszczynie.